Słowo numer sześćdziesiąt jeden. Prawie szczyt. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. W dwa tysiące osiemnastym napisałam trzydzieści dwa odcinki słowa, w dwa tysiące dziewiętnastym osiemnaście odcinków, a w dwa tysiące dwudziestym tylko dziesięć odcinków. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy rozpoczynam pisaniem, więc to chyba dobry znak. Tak naprawdę jednak nie chodzi tu o ilość, tylko o utorowanie energii, którą ostatnio włożyłam w krótkie formy internetowe oraz długą formę, jaką jest moja napisana niedawno, czekająca na odpowiednią chwilę i modląca się o wydanie książka. Wczoraj zakończyłam rok dwa tysiące dwudziesty słowem prawie. Od początku minionego roku to, co prawie spotkało lub prawie osiągnęłam, jest dominujące. Od prawie umarłam, przez prawie wyzdrowiałam, prawie wydałam książkę, po prawie zakończyłam psychoterapię, a i wiele pomniejszych rzeczy można by tu dołożyć. Słownik języka polskiego określa słowo prawie jako partykułę komunikującą, iż to, o czym mowa, nie zostało osiągnięte i że niewiele brakuje, aby się urzeczywistniło. Tak sobie wczoraj siedziałam z tym moim prawie i doszłam do wniosku, że to takie puste miejsce, luka w biegu wydarzeń. I od razu przyszło mi do głowy, że wypełnieniem tej luki może zająć się Bóg, a dokładnie Duch Święty. On dopasuje się do każdego kształtu i wypełni każdą przestrzeń, podobnie jak wiatr, woda czy ogień. I zrobiło mi się tak jakoś lżej i spokojniej na sercu. Wczoraj także kolega wysłał mi, jako podsumowanie swojego roku, zdjęcie, na którym całuje krzyż na szczycie gigantycznej i groźnej góry. Zdobył szczyt, do którego robił kilka podejść, aż w końcu mu się udało. Jego prawie urzeczywistniło się, jak było widać ze zdjęcia, z Bożą pomocą. W tym kontekście wierzę w to, że moje, że nasze prawie może się wypełnić w każdej chwili, w każdym kolejnym nowym roku, który będzie nam dany. Nie muszę się miotać i nadmiernie spinać, żeby je na siłę spełnić, ale też nie muszę rezygnować i poddawać się. Po prostu mogę sobie zostawić przestrzeń, strefę wolności, otwartości, uważności na bieg zdarzeń. Poprzedni rok pokazał mi, jak niewiele kontroluję ja sama, ale też my jako zbiorowość, społeczność, czy może nawet cywilizacja. Nauczył mnie, a może trochę nas wszystkich pokory i skłonił do zaniechania dalekosiężnych planów i skupienia się na tu i teraz, na robieniu codziennie tego jednego czy kilku kroków do góry w kierunku naszego szczytu. Dlatego w nowym roku chciałabym życzyć sobie i Wam tej przestrzeni w codzienności, w teraźniejszości, gdzie nasze prawie spotka łaskę. Jestem pewna, że wtedy może urodzić się w nas coś zdecydowanie boskiego.